Wow. Cześć, witajcie. To jest taki drugi w sumie film o fotografii, jaki robię w moim kanale. Musicie mi wybaczyć za głos, bo jestem troszkę przeziębiony i mogę mówić troszkę z taką chrypą, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Jest taki temat, który rzuciliście, żebym pokazał wam, w jaki sposób ja przerabiam zdjęcia na telefonie. I akurat tak się złożyło, że dość często przerabiam zdjęcia na telefonie, więc postanowiłem się z wami tym podzielić. To jest fajny temat, to jest naprawdę fajny temat. Jeszcze tylko dwa słowa wam powiem. Na blogu pojawił się projekt 365. To jest taki projekt, który polega na tym, że robimy zdjęcia każdego dnia i każdego dnia to zdjęcie upubliczniamy. To ma być zdjęcie, które opisuje twoje życie i tak dalej. Jeżeli jednego dnia nie wrzuci zdjęcia, projekt upada. Bardzo mi się to spodobało, bo to może naprawdę fajnie wpłynąć na umiejętności i na to, jak robię fotografię. Więc postanowiłem zacząć ten projekt i założyłem konto. Zresztą wszystkim możecie przeczytać na blogu, link zlinkuję na dole. A teraz przejdźmy do tego, o czym mamy dzisiaj mówić. Mam dla Was przygotowane w sumie dwa zdjęcia, tak myślę, że obrobimy, bo to będzie fajne. Używam aplikacji Enlight. To jest taka aplikacja, która jest na pewno na iOS-a dostępna. I to jest aplikacja, która mi się najbardziej spodobała. Zresztą widzicie to tu. Jest dostępna na iOS-a, nie wiem, czy jest dostępna też na Androida albo na inne platformy, ale mi się to bardzo, bardzo podoba. Więc tak, sama aplikacja jest bardzo prosta. Tu macie na dole rolkę ze zdjęciami, które zrobiliście. A tych zdjęć tutaj mam trochę. Tu widzicie zdjęcia jakieś Ami ze Sylwestra. I tu są zdjęcia, które zrobiłem specjalnie na ten film, żeby pokazać kontrasty, bo często jest tak, że zrobimy jakieś zdjęcie i to zdjęcie się wydaje zupełnie bezużyteczne, praktycznie nie mamy cieni, mamy same czernie, mamy wyraźne niebo, a reszta jest zupełnie do kitu. Tak samo w tym zdjęciu zupełnie odwrotnie jest tak, że mamy strasznie prześwietlone niebo i tak naprawdę wydaje się, że nic się z tym nie da zrobić, a zobaczymy, czy się da zrobić. A jeszcze szczerze wam powiem, że zbytnio z tym nie kombinowałem, więc może zaczniemy od tej fotki, bo to mi się jakoś tak bardziej mi się podoba to niebo, które tutaj jest. A więc jak naciśniecie na to zdjęcie, to macie do wyboru szereg opcji. Macie od podstawowych, czyli jakieś tam kropy, czyli jakieś ustawianie kadru, po zmienianie kątów na fotografii, to jest też bardzo fajne, po ustawienia typowo pod obrazek, czyli macie podstawowe parametry zdjęcia. Sobie klikniemy, to przechodzimy do edycji, te wszystkie z dołu. O, i na dole teraz nam się pojawiło szereg takich gotowych motywów, które możecie sobie wrzucić, na przykład HDR, który w znacznym stopniu załatwia sprawę w tym zdjęciu, ale my chcemy to zrobić ręcznie, więc jeżeli chcecie, możecie wybrać jakiś z tych presetów, które są dostępne i go zastosować.
bo możecie jechać, nacisnąć tutaj na opcję Toolsy i macie tu od podstawowych basic po detale, kolor, split tone, to macie mieszanie różnych barw w cieniach i w cieniu, w świetle i możecie balansować pomiędzy tym, ale to później. I macie też typowo krzywą, którą możecie w dowolny sposób zaginać i możecie wybierać sobie kolor i robić z tym zdjęciem różne takie, widzicie, rzeczy, ale dobra. Przejdźmy do ustawień fabrycznych tego zdjęcia. Czyli cofnijmy to, co się tutaj stało. O, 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 o. Jo, jesteśmy. Dobra, więc tak. Rzadko zaczynam od basic. Bardzo rzadko. Zawsze zaczynam od details, ponieważ jest to coś takiego jak struktura zdjęcia, która po przesunięciu struktury jakby strasznie nam się zdjęcie wyostrza i też nabiera dużo barw, które są fajne. Więc jak naciśniecie sobie na strukturę, ekran się staje przesuwalny, możecie w prawo i w lewo teraz przesuwać i zmieniać ustawienie tego, to jest super. I teraz tak, jeżeli dodacie trochę struktury, to sami zobaczycie, że zaczynamy uzyskiwać dużo detali w cieniu, ale też nam niebo się też strasznie robi takie ciemne, troszkę zamazane, więc tutaj z tym trzeba troszkę uważać. Więc od struktury zaczynam. Zawsze sobie ustawiam tą strukturę na takim poziomie, żeby niebo było jeszcze mniej więcej nienaruszone, a reszta żeby była spoko. Rozjaśniona. Czy teraz tak mi się wydaje, że spoko przed po. No, dużo jest zrobione z tego zdjęcia, więc spoko. <laughs> Mam nadzieję, że będzie to dla Was czytelne. Dobra, mamy później ostrość. W ostrości rzadko grzebię, ponieważ jak sobie zoomujemy to zdjęcie, już widać, że te detale po tej strukturze się troszkę zakłóciły, a jak jeszcze dodam bardziej ostrość, to jeszcze bardziej będę widział te piksele wszystkie, które są niepożądane zupełnie, więc staram się nad ostrością zbytnio nie pracować, chyba że naprawdę mam zdjęcie zrobione w super świetle i wtedy mogę bez żadnych problemów podkręcić trochę ostrość i ta ostrość nie będzie jakby niszczyła zdjęcia. Później mamy black, czyli czernie. Możemy zrobić je bardziej jakby nasycone albo mniej nasycone. To też nam może troszkę pomóc w cieniach. Może nam wyciągnąć trochę ze zdjęcia tych detali, ale tutaj to tak naprawdę zależy od zdjęcia, ile chcecie. Minimalne korekty zawsze czerni robię. Skupiam się na cieniach, bo cienie są tutaj naprawdę istotne i przy cieniach jak fajnie wyciągniemy te cienie, ja muszę sobie zoomować tutaj, żeby troszkę nie przesadzić. O, możemy też balansować pomiędzy cieniem a czernią, bo jeżeli wyciągniemy troszkę cieni, a zrobimy bardziej jakby zminimalizujemy czerń, to wtedy jakby uzyskujemy detale w cieniach, ale to zdjęcie nie robi się takie blade, takie bez wyrazu, takie szare, bo to praktycznie w momencie, kiedy wyciągamy cienie, to zdjęcie robi się całkowicie szare, te wszystkie ciemne części będą się robiły nam szare i możemy nawet je prześwietlić, a to jest takie sobie, mi się to zupełnie nie podoba. Więc wróćmy do tego, jak było. I highlights. Highlights to są wszystkie rzeczy, które są związane ze światłem, czyli z tym takim przebarwieniem albo z prześwietleniem. Więc tutaj w highlights to będziemy głównie działać na niebie, więc niebo możemy troszkę ściemnić. Wtedy uzyskamy więcej detali na niebie i będziemy też mieli te kolory takie bardziej dociągnięte. No, przed po już widać naprawdę, mogę sobie zobaczyć, czy to w ogóle mi się nagrywam się. Przed po już widać naprawdę różnicę, że jest spoko, bardzo spoko. Jak dla mnie naprawdę różnica jest niesamowita. Jeżeli, no może jeszcze troszkę z tych cieni wyciągniemy, o minimalnie. O, dobra, zostawmy tak. Robimy tutaj na ten haczyk w prawym górnym rogu. I okej, mamy pierwszą edycję, jakby pierwszy krok zrobiony. I później zawsze przechodzę do Clarity. I tutaj Clarity to jest takie śmieszne, bo to jest w sumie, to jak macie histogram, nie wiem czy kojarzycie, w zdjęciach macie histogram, który pokazuje wam wykres cienia, środka i świateł. Jakby Clarity to wyciąga głównie to, co jest w środku, czyli zupełnie zostawia ciemne rzeczy jasne i stara się wyciągać środki do góry, przez co możemy uzyskać też większą ostrość w zdjęciu. Ja zawsze sobie punch, nie wiem dlaczego, ale lubię punch. Za dużo to w zdjęciu nie zmienia, jak widzicie, ale zdjęcie się robi takie bardziej, mniej jest tych wszystkich szumów. I to jest dla mnie spoko. Przybliżymy i tak to zdjęcie jest zrobione telefonem, więc te szumy będą, ale jakby po tym punchu jest ich mniej, przynajmniej tak mi się wydaje. W toolsach tutaj macie ostrość, macie fine, to macie... To jest ciekawe. Do końca nie wiem, jak to działa, ale jak podkręcacie sobie fine, to robi zdjęcie wam się troszkę bardziej ostre, ale to nie jest to samo co w sharpen, tylko ono się robi takie, jakby te piksele, część pikseli się robi jaśniejszych, a część ciemniejszych i przez to to zdjęcie się robi takie bardziej wyraziste, ale stracimy znowu na detalach. Więc ja na fine to maksymalnie do piątki ustawiam, nie więcej, bo już zupełnie się wtedy traci. Tak samo, tu macie to clarity, o którym mówiłem, jak sobie podciągniecie, tak możecie zauważyć, praktycznie niebo się w ogóle nie zmienia, minimalnie. Tak samo w cieniach, a zmieniają nam się wszystkie środki. Więc w clarity musicie uważać, zdjęcie się robi troszkę minimalnie ostre i bardziej takie barwy się robią nasycone, ale trzeba z tym uważać, bo można fajnie przesadzić.
Niektórzy lubią, jak znacie takie fotografie są, gdzie macie twarze takie bardzo jakby postarzone, takie rysy są mocne, cienie są nasycone, to wtedy właśnie clarity jest tak bardzo podciągnięte, że tworzy taki efekt. Dobra, blacks tutaj nie będziemy ruszać, przepraszam Was. I tu mamy saturation, czyli nasycenie kolorów. To zależy od zdjęcia. Czasami lubię sobie je delikatnie podciągnąć, ale jak widzicie tutaj w tym zdjęciu to podciągnięcie za dużo nam nie da, więc zostawmy tak może około 15 przed po. O, jak widzicie, było to zdjęcie trochę blade, teraz już jest bardziej takie wyraziste i na tym etapie tą część bym chyba skończył. Więc zapiszmy to. Pyk. Mamy zapisane przed i po. Sprawdzimy sobie przed i po. Sprawdźmy sobie. No jest różnica. Muszę wam powiedzieć, że jest różnica. Zdjęcie, które większość z was by usunęło, tak naprawdę jest uratowane. Ja często jak robi się pod słońce zdjęcie, właśnie jest taki efekt, że wszystkie cienie są ciemne, nic nie widać. Dobra, to nie koniec. Na końcu jeszcze możecie się pobawić. Tu mamy coś takiego jak filtry. W analogowym macie jakby symulację aparatów fotograficznych. Możecie różnego rodzaju presety tutaj macie. Zdjęcia mogą się zmieniać w dowolny sposób, mogą być bardziej jakieś takie, nie wiem, oldschoolowe, mogą być bardziej klimatyczne, nasycone jakimiś barwami. To naprawdę zależy, co lubicie. Ja szczerze nie lubię bardzo takich, kiedy zdjęcie ma taki jednolity, jakiś taki strasznie mocny, intensywny kolor, to mnie jakoś przeraża, więc staram się, by zdjęcia były jak najbardziej naturalne, a wręcz te kolory były troszkę zniwelowane. Ale w toolsach mamy coś takiego fajnego jak, o Jezu, winieta, co bardzo lubię, więc delikatnie winietę bym w tym zdjęciu podciągnął. Wtedy widzicie, że wszystkie jakby narożniki zdjęcia nam się przyciemniają, ale one się przyciemniają tylko jakby w cornerach, czyli w rogach. Mamy tutaj coś takiego jak corner, czyli jakby jeszcze dociąga wszystkie boki. Przez to mamy efekt taki, o, przyciemniany. To ja lubię to, nie każdy to lubi, ja to zostawiam zawsze i w filmie mam coś takiego jak grain, czyli to jest ziarno. Lubię dodawać. Tu w tym zdjęciu dodanie graina niezbyt jest pożądane ze względu na jej niską jakość i małe światło, a w telefonie niestety jak się zrobi zdjęcie w słabym świetle, przynajmniej w iPhone'ie, to jest dużo szumów, bardzo dużo szumów i to jest słabe. Więc tu z tym bym uważał, ale w portretach super wygląda grain, bo naprawdę. Fade to jest jakby to, co zniwelowaliśmy, więc tego w ogóle nie ruszam w tym zdjęciu. No dobra, zostawmy może na tym etapie, zapiszmy to, co tutaj mamy.
Chciałem zrobić dwa zdjęcia, ale chyba zostaniemy na jednym, ale dobra, tu mam coś takiego jak duo. W tym zdjęciu duo może mieć fajne, fajne zastosowanie, naprawdę to jakby wprowadza możliwość zastosowania dwóch osobnych filtrów, jakby możecie nałożyć kolor na jedną część zdjęcia i kolor na drugą część zdjęcia i to robi świetną robotę. Tutaj widzę, że playa, o, fajnie. I jak widzicie, macie tutaj taki suwak, który możecie przesuwać górą, przepraszam, góra, dół. Jak widać chyba dół, mamy tutaj teraz barwę chyba pomarańczową albo brązową, a górę mamy niebieską, jeśli nie mylę, jak weźmiecie, tak, dokładnie. Więc jak weźmiecie sobie to, przesuwacie, to możecie sobie w dowolnym miejscu ustawić. Ja ustawię to na horyzoncie i tu tymi strzałeczkami możecie jakby robić, jak to nazwać, wtapianie? Może wtapianie, tak, że te dwa kolory się albo bardziej wtapiają, albo powstaje linia, która jest taka widoczna, która oddziela dwa kolory. Jak bardziej to rozszerzycie, to jakby te kolory na siebie nachodzą i jakby się robi taki gradient. Fajne i to jest spoko, naprawdę spoko. Więc w tym, oczywiście ten filtr możecie w dowolny sposób jakby obracać, więc ja ustawiłem akurat linię prostą i to mi się podoba w horyzoncie. Możecie dowolny blending, możecie ustawiać kolory. Tutaj te kolory akurat fajnie się sprawiły. Możecie też robić różny kształt, możecie zrobić koło, że tylko w kole możecie zrobić mirror, czyli to, co jest w środku jest jedną barwą, a to, co jest na zewnątrz, jest z pozostałymi. Albo to linearne, czyli linię, która oddziela dwa kolory. Mi to pasuje. Dobra, zapisuję. Myślę, że w tym zdjęciu więcej nie ma co kombinować, bo z takiego zdjęcia uzyskaliśmy coś takiego i moim zdaniem fajnie to wygląda. Nie wiem, jak to wygląda na nagraniu, bo na telefonie to wygląda całkiem spoko. Na pewno zdjęcie jest uratowane. No i tak, no i tyle. No. Chciałbym pokazać wam jeszcze więcej tego, ale no kurczę, nagranie już trwa 15 minut i pewnie już się większość was wynudziła. Mam nadzieję, że nie. Ale jak widzicie, Enlight ma bardzo duże możliwości o tym programie, bym mógł robić serię całą, jeżeli byście chcieli, <laughs> bo dość fajnie go rozgryzłem. W toolsach macie jeszcze heal, możecie robić tilt shift, czyli jakby zmieniać punktowo ostrość, w którym miejscu chcecie. No strasznie dużo, artystyczne, możecie maski nakładać, także jest naprawdę sporo tego. Dodatkowo jak skończycie zdjęcie, to możecie sobie zapisać swoją sesję, żeby do niej wrócić, jeszcze coś poprawić na przykład, bo jeżeli tego nie zrobicie, to po wyłączeniu programu i włączeniu go na nowo macie tylko zapisaną jakby czysty plik i możecie wracać krokami do tyłu. Możecie zapisać zdjęcie, możecie wydrukować, możecie bezpośrednio na Instagrama wrzucić, do WhatsAppa, na Facebooka, Twittera, także takie standardowo możliwości jest sporo. No ale tak, no, tak wygląda Enlight. Jeżeli nie macie Enlightu, no, kosztuje coś w iTunes, nie wiem ile, ale to nie są duże koszty, chyba poniżej 20 zł, więc jak na taki program to warto, warto.
No i tyle. No i tyle. No i tyle. <laughs> No i już wyłączam ten telefon, odkładam go na bok i chwilę jeszcze z wami się pożegnam. To 16 minut, to jest materiał bez cięć. Dążę do takich, żeby takie powstawały na moim kanale i cieszę się bardzo, że przekroczyłem 2000 subskrypcji. To jest dla mnie niesamowite. Dziękuję wam bardzo. Teraz już jest chyba nawet 2020, już przez 2 dni rośnie to niesamowicie. Życzę wam szczęścia w tym nowym roku. Niech ten rok przyniesie wam dużo, dużo, dużo radości. Dbajcie o siebie i oglądajcie moje filmy, zaglądajcie na mój blog i śledźcie moje social media. Dzięki wielkie. Dajcie znać, czy wam się podobało. Na razie, cześć.